Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj troszeczkę z innej perspektywy zaczynam film. Cały czas na kombajnie, a i też zobrazować jest co pokazać. O, może tak pokażę, tak powiem. Yy, ostatni wczorajszy kurs dziewięć, wilgotność, więc go też spokojnie sypiemy tutaj na, yy, na kosz. Nie będzie... Dobrze, dobrze idzie, dobrze. W drugą stronę teraz łam. Szybrem sypiesz? No to łam jeszcze, łam. To źle, Tomek, w moją stronę musisz. Więc będziemy sypali go tutaj na spokojnie sobie jeszcze na silos. Za chwileczkę pójdę, pokażę. No na dzień dzisiejszy mamy sto szesnaście ton skoszone z dwudziestu pięciu hektarów, jeżeli się nie mylę. Plus minus dwadzieścia pięć. Może być dwadzieścia cztery z kawałkiem, a może być dwadzieścia pięć i też również z kawałkiem. Także tak to na razie wygląda. Nie wiem, jak oni tu podjeżdżają, bo jak człowiek cały czas jest na tym, może będzie dobrze. No dawaj, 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 dawaj jeszcze. Jeszcze kawałek. Dobra. Powinno lecieć, okej. O, tego najgorszego syfu sporo jest. Rzepaczek ogólnie ładnie wygląda. Dosyć czysto nawet leci. Już wczoraj też taki suchszy wjechałem, co rzodkiew tam występuje, więc, yy, więc i yy, więc i jest dużo suchszy, dużo, dużo więcej półówek. Dobra. Dużo więcej półówek z tego, z tej rzodkwi najprawdopodobniej. Ale zobaczcie, no rzepak wygląda bardzo, bardzo ładnie. Nie. No dobrze, to i tak poleci. Dobrze jest. No i tak jak mówiłem, jeszcze, jeszcze dzisiaj zostaje nam do skoszenia yy, Aganos oraz, oraz Floretta. Floretta akurat nie ma, nie ma dużo, bo jest tylko trzy hektary. A tak jak mówiłem, popuściłem.
Opuść tam ten, ten.
Może jeszcze.
Za mocno, żeś to
Za mocno otworzyłem. Zaraz czymś przy, przydziabiemy go. To opuść na razie tą przyczepę, to nie będzie leciało.
Opuść chyba ją.
Teraz napiera na nią, więc stąd jest też mm, gdzieś tam zielonego sporo leżało od, od, yy, od lasu. Yy, dlatego to wszystko, kurczę, tak wygląda. Zaraz ja tam podejdę, zobaczę jak to leci. Wygląda dobrze. Tu jeszcze te odsiewki zbieramy cyklonem, też, też na pewno coś odleci. No i tak jak mówię, no ogólnie mamy sto, sto szesnaście ton nakoszone, z tym, że z tym, że co? Że jeszcze e, <clears throat> jeszcze do, do skoszenia trochę hektarów jest. No i część leży też na magazynie, bo jest ciut wilgotność większa. Za chwilę też będziemy włączali dmuchawę, żeby to na bieżąco dmuchać. Im, im, im wcześniej, tym lepiej, a dzisiaj jest pogoda też dobra do dmuchania, nie ma dużej wilgotności. Yy, to raz, dwa to to, że mniejsza ilość i pewnie będzie lepiej, lepiej również przedmuchane. Jak wygląda wilgotność? osiem osiem, no. Spadnie, spadnie. Idź Kuba, włącz ten. No. Wsadzone? No to dobra, to ja... To ja załączam ją tutaj i niech se dmucha powoli. Produkcja prądu idzie, więc... Więc można dmuchać.
No i rozpoczynamy challenge właśnie. Obkosiłem sobie całe pole tak, jak ma to wyglądać. No i słuchajcie, wjeżdżam właśnie w Florettę. Zobaczymy, co ona pokaże. Zbiornik pusty, przed chwilą wy, wywalony. Tomek pojechał. Yy, tam kawałek daszku widać. Yy, tato zaczął już uprawiać yy, ścierniska po, po rzepaku. Także robota pełną parą. Już mi się szyby tak zabrudziły, że będę musiał do Tomka tryknąć, żeby mi dmuchawkę przywiózł tutaj, odmuchał trochę te okna. No wygląda to na razie i tak dobrze. Bardzo dobrze. Mam dziewięć dziewięćdziesiąt skoszonego i tu zostało jeszcze jakieś trzy hektarki, trzy z kawałkiem, trzy chyba pięćdziesiąt właśnie floretty. Także zobaczymy, jak to, jak to wyjdzie, jak, co nam ta floretta pokaże na tle już dwóch skoszonych, od trzech w sumie, bo tu jest jeszcze raz AGANOS, ale to, tak jak mówię, na końcu, na końcu powiem co i jak. Oczywiście tu w tym odcinku będzie już to napisane pod filmem, ale i w ostatnim wszystko, wszystko zsumujemy, policzymy, która odmiana w jaki sposób się zachowywała. Mowa tutaj oczywiście o plonie. No i co najważniejsze, końcowy, średni wynik z całego areału, który będzie, który będzie też oczywiście opublikowany. Jeżeli chodzi o samą, samą tutaj florettę, no na razie widać, że ona tutaj jest bardzo zdrowa. Patrząc na ściernicho, no to jest ok. Zaraz też zobaczymy, jaka wilgotność, bo przed chwilą e, Aganosa kosiłem, skończyłem dosłownie go kosić. E, no to wychodziło siedem siedem wilgotność. E, tu wydaje mi się, że będzie ciut większa, ale być może to tylko złudzenie. Też się w sumie kurzy jak, jak diabli, także, e, także ta wilgotność też powinna być na odpowiednim poziomie. Zaraz, zaraz wszystko się dokładnie wyjaśni, ukosimy zbiornik, zobaczymy, jak to będzie nam e, plonowo to wychodziło. Tu mamy, tak jak mówię, trzy, trzy i pół hektara bodajże do skoszenia. No dosyć leci, dosyć leci, ziarno ładne. Więc powinno być, powinno być jak w reszcie przypadków e, powyżej czterech ton. Miejmy nadzieję, że ta tendencja będzie nadal utrzymana.
I zobaczymy. I zobaczymy, jak to, jak to będzie. No dzisiaj mam nadzieję, że to mi się uda wykosić te trzy hektarki. Już się zachmurzyło. Tacie też mówiłem, że tato, jedź z rana, zacznij już uprawiać ściernie, bo po pierwsze ma deszcz dzisiaj popadać. Już widać, że się zaciąga, jakieś tam większe ilości, nawet duże ilości bym powiedział. Do, do pięćdziesięciu do sześćdziesięciu litrów na metr kwadratowy w radiu. Przed chwilą zapowiadali takie, takie opady na Śląsku nawet do stu litrów. Więc mówię, tato, dawaj jedź, upraw to, e, więc nawet jak jakiś deszczyk popada, to ten rzepaczek raz, dwa powschodzi i, i później będzie go jeszcze raz można dziabnąć, e, żeby, żeby tam nie ciągnął wilgoci z gleby. E, co więcej, no będzie maszyna sucha, tak? Nie będzie u, uciapana, tylko, tylko będzie sucha i to samo mam nadzieję, że wyjdzie mi z kombajnem, że nie będę musiał go później e, szybko z pola uciekać, żeby wiecie, taki nagły deszcz, że nie ma, nie ma, a tu nagle sru, pójdzie taka pompa, więc y, troszeczkę wcześniej powiedzmy, że zjadę z tego pola, żeby, żeby to czyściutkie wszystko, wszystko było do wiaty schować i tyle. No mam nadzieję, że to się uda skosić. No, no, no jeszcze mamy szesnastą godzinę, czyli jeszcze jakieś, no, trzy godzinki na pewno. Trzy godzinki na pewno, patrząc, patrząc na radarze, dosyć... O kurde, co tam było? Dosyć szybko się ta chmura przesuwa, no ale chciałbym, naprawdę chciałbym to skosić i zostanie tylko właśnie tam te osiem hektarów, czy tam dziewięć yy, ostatniej, ostatniego rzepaku. No i już będą żniwa rzepaczane zakończone, tak? Nawet będzie można się po głowie drapać, myśleć już o o czym? O kolejnych yy, siewach na, na nowy sezon. W większości zostają odmiany te, które, które obecnie są w gospodarstwie, plus, yy, plus do tego chyba jakieś dwie nowości, ale o tym oczywiście tutaj nie będę opowiadał. Yy, Podczas siewów coś tam opowiem, albo jak będzie tylko okazja, czas, być może uprawa pod, pod, pod siew rzepaku, wtedy będę więcej szczegółów wam zdradzał, co, gdzie i jak. Jak to wygląda, jaki areał, a na pewno będzie większa ilość. Dlaczego, to też się, też się o tym dowiecie. A tutaj, tak jak mówię, lecę z rzepakiem. Na końcu oczywiście końcowy, finalny wynik, jak to będzie wszystko nam plonowało. Do usłyszenia na końcu pola.
Zostały mi dwa ostatnie przejazdy. Właśnie tu wysypuję, pełen zbiornik jest. Co prawda sto procent jeszcze nie się nie zaświeciło, ale już jest bardzo, yy, no już jest prawie pełno. Jeżeli chodzi o cząstkowy plon, na razie z dwóch, yy, dwóch piętnastu, dokładnie dwa piętnaście wykosiłem, yy, i plon wynosi cztery pięćset pięćdziesiąt. Na tę chwilę, o, jest sto procent. Na tę chwilę cztery pięćset pięćdziesiąt. Yy, tak jak mówiłem, dwa hektary piętnaście wykosiłem, p-, przyczepa była pełna, nakoszona, yy, dziewięć osiemset na niej było, Tomek mówił. No i ter-, teraz wysypujemy ten zbiornik i jeszcze, jeszcze ten z przejazdu. Myślę, że na raz go uczknę, także będziemy mieli już zakończoną florettę. No i zobaczymy, jaki końcowy wynik poszedł. Ej, jeszcze tam wiadomo, od lasu troszkę może, znaczy powinno się utrzymać, a nawet bym powiedział, że jeszcze leciutka górka powinna być, ale to tak jak mówię, okaże się za chwileczkę, jak będę wiedział taki już, jak będę wiedział, jaki już jest ostatni, ostatnia waga, wtedy, wtedy po prostu będę się z wami tym dzielił, ale to już raczej w opisie, bo wiadomo, tyle czasu nikt nie będzie, prawda, czekał, aż Tomek dojedzie na, na wagę, zrzuci to wszystko i wtedy tam zadzwoni, czy, czy jak, wiadomo. Ja już pojadę próbować jeszcze Capello dookoła, także... I tak oto właśnie kończymy żniwa rzepaczane, podkreślam, w ten oto sposób. Dwa tukańce, dwa John Deere'ki, trzeci odpoczywa, tato zaraz będzie tam jechał, bo nie było jeszcze tam skoszone. Zaraz podjedzie na gotowo, już też będzie uprawione. Taka pierwsza uprawka, żeby ten rzepaczek sobie mógł tam gdzieś już wschodzić. Poprosiłem kuzyna, bo skończył akurat vis-a-vis pole.
I no dzisiaj i tak już nigdzie nie wiedzie, sobota, nigdzie nie wiedzie w, w inne zboże, zresztą on y, musi stół zwalić, pewnie dzisiaj i tak się w to nie będzie bawił. Poza tym skoro ma, skoro ma padać y, dzisiaj deszcz w nocy, to też po co się w to, prawda, bawić. Y, I szkoda byłoby, słuchajcie, y, rzepak zmarnować. Nie wiem, czy ten deszcz w ogóle popada, czy będzie padał, takie są prognozy, mają jakieś duże ilości niby spaść, ale czy i na pewno, to tego chyba nikt nie wie, prawda? Więc y, powiem tak, przy dzisiejszych cenach rzepaku no nie opłaca się w ogóle y, próbować ryzykować. Jest opcja, skorzystam z niej, tym bardziej, że, że no kuzyn chciał pomóc, no to jak chciał, to trzeba, nie, trzeba to po prostu wykorzystać i tyle. Yy, zostało nam, myślę, że jakieś dwa, no dwa hektarki, więcej, więcej nie powinno być. No tam kawałek, tu kawałek, to jest dosyć długi kawałek, więc dwa hektary na spokojnie powinniśmy do tej dziesiątej yy, się wyrobić. Już widać, że <clears throat> tam jeszcze słoneczko na czerwono, ale już zaciągnięte z powrotem chmurami. Zresztą cały dzień było zaciągnięte, więc tam nie ma co, nie ma co gdybać, prawda? Jak to by było. Ale tak jak mówię, no szkoda byłoby zmarnować poprzez, nie wiem, jakiś nawalny deszcz, czy, czy, czy tam cokolwiek innego. Coś mi się tam, kurde, tutaj ciągnie, jasna gwint. Jak Żyd flaki, a ja jadę. Najgorzej jak z jednej strony rzepak leży, a z drugiej, a z drugiej stoi i nie chciałbym go właśnie tam gdzieś gnieść, czy coś w tym stylu. Wracając, kończymy Capello. Może tak, kończymy rzepakiem Capello. Średnia plus minus z całego areału, areału to będzie między cztery tysiące trzysta a cztery tysiące pięćset do potwierdzenia, jak skosimy Capello. Capello na poziomie cztery tysiące czterysta póki co wychodzi. Jak końcowy plon, no to oczywiście się okaże. Pod tym filmem robię takie podsumowanie, która odmiana w jakiej technologii, z, tak, w jakiej technologii, poszczególne wielkości plonowania odmian oraz średnia z całego areału. Ta, to, o czym mówiłem oczywiście w, w poprzednich filmach. Tutaj teraz tylko to potwierdzam. Yy, mogę no już śmiało powiedzieć, że królem w tym roku został P T trzysta trzy z plonem niespełna cztery tysiące osiemset, zabrakło dosłownie bodajże dziesięć kilogramów do takiej średniej z, z, z tej odmiany, a reszta, a reszta oczywiście Już więcej po, w opisie pod tym filmem, na który Was już w tym momencie zapraszam. Za chwileczkę wysypuję. Myślę, że przedostatni zbiornik. I to tyle, jeżeli chodzi o dzisiaj. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć!